Cześć! Dziś przygotujemy danie, które jest idealne na chłodne jesienne i zimowe wieczory. Daniem tym będzie zupa cebulowa. Zupa cebulowa, która jest bardzo aromatyczna, bardzo sycąca i bardzo prosta w przygotowaniu. Aby przygotować zupę cebulową, potrzebować będziemy cebuli, pieczywa, tymianku, odrobiny masła, białego wina oraz bulionu. Jeśli chodzi o bulion, to możecie wykorzystać zarówno bulion mięsny, jak i warzywny. Ja dziś przygotuję bulion warzywny i aby go przygotować, potrzebny nam będzie seler, por, marchewka, pietruszka, cebula, suszony grzybek, możecie wykorzystać dowolny rodzaj grzybów, które po prostu lubicie, pieprz, ziele angielskie, liść laurowy, odrobina czosnku i sos sojowy. Przygotowanie bulionu rozpoczynamy od obrania pietruszki, marchewki oraz korzenia selera, ale wcześniej ustawię swój piekarnik, żeby się nagrzewał do stu osiemdziesięciu stopni. Marchewkę, pietruszkę oraz selera kroimy na kawałki mające mniej więcej półtorej centymetra grubości i rozrzucamy na blaszce, która wyłożona jest papierem do pieczenia. Od razu do tego dodajemy pora. Jeśli chodzi o pora, to wykorzystujemy taki mniej więcej dziesięciocentymetrowy kawałek, który kroimy na mniej więcej dziesięć kawałków po centymetr grubości. Por wędruje obok naszych pokrojonych wcześniej warzyw. I teraz pora na cebulę, którą kroimy w plasterki. Teraz cebulę rozrzucamy na warzywach. Jeśli chodzi o grubość plasterków cebuli, to nie powinny one być bardzo cienkie, ale nie muszą być tak grube jak pozostałych warzyw. Blaszkę wkładamy do piekarnika i zwiększamy temperaturę do dwustu stopni oraz ustawiamy opcję grilla. Jeśli nie macie opcji grillowania w swoim piekarniku, to wykorzystajcie grzanie góra, dół i termoobieg albo nawiew i wtedy możecie temperaturę zwiększyć nawet do dwustu dziesięciu albo dwustu dwudziestu stopni. Warzywa powinny w piekarniku spędzić około dwunastu do piętnastu minut. Musicie je obserwować i wyciągnąć je wtedy, kiedy zaczną się rumienić. Minęło piętnaście minut, warzywa wyglądają już i pachną bardzo fajnie. Jak widzicie, tutaj cebulka w niektórych miejscach się lekko przypiekła, tak powinno być, to doda naszemu bulionowi aromatu. Teraz warzywa przerzucamy sobie do garnka. I jeśli chodzi o garnek, w którym będziecie przygotowywać swój bulion, to najlepiej wykorzystać taki garnek, który będzie dość wysoki, a który będzie miał niewielką powierzchnię podstawy. Gorące jeszcze warzywa zalewamy półtorej litra zimnej wody. Wrzucamy tutaj suszonego grzybka, ziele angielskie, pieprz oraz liść laurowy. Dodajemy również kilka ząbków czosnku, którego nie musimy obierać, ale wcześniej możemy go sobie zgnieść. Teraz wrzucamy jeszcze kilka gałązek pietruszki oraz wlewamy sos sojowy. On doda nam tutaj takiego fajnego smaku i fajnego aromatu. Garnek odstawiamy na kuchenkę i częściowo przykrywamy. Włączamy duży ogień i czekamy do momentu, aż to wszystko zacznie się gotować. Kiedy tylko bulion będzie się gotował, wtedy ogień zmniejszamy do minimum i pozwalamy mu, żeby się gotował jeszcze tak na takim bardzo małym ogniu przez mniej więcej godzinę.
Bulion na niskim ogniu gotuje się od jakichś czterdziestu minut i to znak, że możemy przejść do kolejnego etapu przepisu, a mianowicie do przygotowania i skarmelizowania cebuli. W tym celu będziecie potrzebować garnek, najlepiej jeśli będzie on miał nieco szersze dno niż ten garnek, w którym gotowaliście bulion. I w tym garnku będziemy gotować też zupę, więc zwróćcie uwagę, aby był on dość pojemny. No i teraz pora zająć się naszymi cebulami, które kroimy sobie albo w plasterki, albo w piórka. W międzyczasie na dość dużym ogniu roztapiamy masło i teraz dodajemy do niego pokrojoną wcześniej cebulę. Teraz musimy zająć się etapem karmelizacji cebuli. Jest on bardzo ważny i potrwa od dwudziestu do nawet czterdziestu minut. W tym celu wykorzystujemy taki dość duży ogień i tą cebulę cały czas mieszamy. To jak długo będzie trwał proces karmelizacji zależy od tego, jak duże będzie dno waszego naczynia oraz jak dużego będziecie używać ognia. Jeśli nie macie doświadczenia w karmelizacji, to lepiej zrobić to na średnim ogniu i po prostu ten proces potrwa dłużej. Jeśli macie doświadczenie, to możecie używać większego ognia. Pamiętajcie jednak, aby cały czas łyżką, którą będziecie mieszać cebulę, szorować po dnie i zeskrobywać ten złoty osad, który się na dnie pojawia. Ten złoty osad da nam naprawdę bardzo dużo smaku. Jest bardzo pożądany w naszej zupie, ale nie możemy doprowadzić do momentu, w którym stanie się czarny, spali się i będzie gorzki. Dlatego jeśli będziecie mieć problem z jego odchodzeniem, to co jakiś czas możecie dodawać do garnka mniej więcej dwadzieścia do trzydziestu mililitrów wody. Moja cebula jest ładnie skarmelizowana po mniej więcej trzydziestu minutach. Oczywiście poziom karmelizacji zależy od Was. No i teraz jest gotowa na to, aby dodać do niej białego wytrawnego wina. Cebulę z winem dokładnie mieszamy, aby oderwać wszystkie resztki, które zgromadziły się na dnie. Pozwalamy, aby wino niemal całkowicie odparowało. I teraz to znak, że możemy przelewać już do tej zupy nasz bulion. Pachnie bardzo aromatycznie. I możemy przelać go bezpośrednio do zupy. Pozwalamy, aby resztki bulionu obciekły z sitka. Zupę przykrywamy i gotujemy na niewielkim ogniu od momentu zagotowania przez mniej więcej dziesięć minut, ale wcześniej wrzucimy do niej jeszcze kilka gałązek tymianku, które wcześniej możemy związać sobie za pomocą bawełnianej nitki, dzięki której będzie nam to później wszystko łatwiej wyciągnąć. Po mniej więcej dziesięciu minutach gotowania odkrywamy zupę i przechodzimy do finału naszych przygotowań. Zupie pozwalamy gotować się bez przykrycia przez najbliższe dwadzieścia minut, a my w międzyczasie rozgrzewamy piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni. Gdy piekarnik się rozgrzewa, pora zająć się pieczywem. Zupa cebulowa jest bardzo syta, dlatego że znajduje się w niej pieczywo. Możecie wykorzystać już takie lekko czerstwe pieczywo, ale ja najbardziej lubię, kiedy ono wcześniej jest podpieczone w piekarniku, dlatego pół bagietkę kroję sobie w takie plasterki mniej więcej półtorej centymetrowe. Pokrojoną bagietkę rozkładam na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia i od razu mogę wrzucić ją do piekarnika. Nie muszę czekać, aż piekarnik się nagrzeje. Jeśli chodzi o to, jak długo trzymamy tą bagietkę, to tak naprawdę cały czas musimy obserwować. Chcemy, żeby ta bagietka nam się fajnie zrumieniła, zrobiła się taka złota, ale musimy pilnować przy tym, aby się nie przypaliła. Warto tą bagietkę po kilku minutach również obrócić, abyśmy obie strony mieli takie fajne i chrupiące.
Zupa cebulowa jest bardzo sycąca nie tylko za sprawą pieczywa, ale również za sprawą sera. Ser nadaje jej dodatkowo charakteru i aromatu. No i my tą zupę będziemy sobie zapiekać. W tym celu musicie wykorzystać miski, które można zapiekać. Sprawdźcie, czy wasze miski nadają się do używania w wysokiej temperaturze. Jeśli nie, to możecie całą zupę, całą porcję przygotować na przykład w naczyniu żaroodpornym. A jeśli chodzi o ser, to najlepiej wykorzystać ser, który jest bardzo wyrazisty. Świetnie sprawdzi się tutaj szwajcarski gruyère i powinniśmy sobie taki ser zetrzeć na tarce, najlepiej na grubych oczkach. I nasze pieczywo jest już pięknie zrumienione, to znak, że możemy wyłożyć nim nasze miseczki. Mniej więcej połowę pieczywa kładziemy na spód. Jeśli macie takie nierówne kawałki, to je właśnie najlepiej położyć na spodzie. Teraz posypujemy je odrobiną sera, ale naprawdę tego sera tutaj nie powinno być zbyt dużo. Pod koniec gotowania zupę powinniśmy jeszcze doprawić solą oraz pieprzem. Robimy to na smak, próbujemy sobie troszkę zupy, uważajcie przy tym, bo jest bardzo gorąca. Następnie trochę solimy, trochę pieprzymy i szukamy tego optimum, które dla nas będzie idealne. I możemy zalać to wszystko zupą. Sądzę, że zupa gotowała się już odpowiednią ilość czasu. Wcześniej z zupy możecie usunąć sobie tymianek. Teraz na zupę układamy pozostałe pieczywo i posypujemy serem. Tym razem sera nie żałujemy, staramy się posypać to bardzo obficie. Po posypaniu serem zupę wkładamy do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na mniej więcej dwanaście minut. Na początku używacie tylko grzania góra-dół, na ostatnie pięć minut możecie włączyć tryb grilla. Jeśli nie macie trybu grilla, to możecie włączyć wtedy po prostu nawiew i poczekać, aż ser pięknie się na nich zapiecze. Ser pięknie się zapiekł, a w całej kuchni czuję aromat gruyera, który jest bardzo wyrazisty, ale świetnie pasuje do tej zupy. Jeśli gruyera nie będziecie mogli znaleźć u siebie w sklepie, to możecie go zastąpić jakimś innym, takim dość wyrazistym serem. Sprawdzą się wszystkie sery, które się dobrze topią. Możecie użyć tutaj jakiejś domieszki cheddara albo innego sera. Minęło parę chwil, zupa już nieco przestygła, ale cały czas jest bardzo gorąca i w końcu mogę przejść do próby smaku. Yy, tutaj utworzyła się taka piękna skorupka z sera. Jest mega aromatyczna, jest mega sycąca i bardzo rozgrzewająca. Jest to idealna zupa na długie jesienne i zimowe wieczory. Bardzo rozgrzewa, więc polecam Wam szczególnie w takich właśnie zimnych miesiącach spróbować ją. Jeśli spróbujecie zrobić taką zupę cebulową, to napiszcie mi w komentarzu, jak ona Wam smakowała. Zostawcie również łapkę w górę, jeśli podobał Wam się ten materiał oraz suba, jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami Top Gara. Dzięki!